Yo, elfy, tutaj Olga, witam Cię w kolejnym odcinku z Bugsnaxa. Bardzo Was przepraszam, jeżeli ten odcinek jest bardzo późno w sobotę albo ra- bardzo rano w niedzielę, ale ponieważ byłam kłuta, o tutaj mam nawet plasterek ze świnką Peppą, strasznie źle się poczułam rano i nie byłam w stanie nagrać dla Was odcinka. Ale możemy już zacząć, ponieważ ja przed, e, tutaj zanim zaczęłam, e, ogarnęłam sobie dwie rzeczy, moi drodzy, ponieważ e, złapałam paliszkę oraz splitnika bananika, więc nie musicie ze mną iść i patrzeć, jak bardzo się męczę łapiąc e, je. Więc możemy od razu je przekazać Grumblowi, który, um, który sobie tutaj siedzi i czeka. Także e, zobaczmy, to poczekajcie, paliszka, prawda? Oraz splitnik bananik. I tutaj Grumble powinien nam coś powiedzieć, dokładnie. Jeszcze zanim do niego pójdziemy, moi drodzy, chciałabym dzisiaj spróbować zrobić ten quest dla Fluftiwiemu. Ogólnie zaprosić wszystkich Grumpów do, do eksperymentu. Mam nadzieję, że nic się złego nie stanie, chociaż będę, wiecie, tak delikatnie do wszystkiego podchodzić, słuchać na pewno Grumpów, jak się nie zgodzą, to ja nie będę oczywiście protestować. Oż Grumble, widzę, że bardzo chce porozmawiać. Proszę bardzo, mam twojego dużego Bugsnaxa.
Uh, those sure are big uns.
Rzeczywiście wielgachne.
Well, no matter what the size, there's always room for more in my family.
Zresztą, rozmiary są nieważne. Moja rodzina zawsze przyjmie kolejnych członków. Jestem pewien, że świetnie się tu odnajdą.
Sure they'll fit in just fine.
O, odwiedź Gramba za jaki... Gramba. Odwiedź, odwiedź Gramba za jakiś czas. E, więc w sumie, może wiecie co, zanim e, poczeka... Znaczy, zanim nie będziemy czekać po prostu ten jakiś czas, ponieważ też nie wiem jaki to czas, spróbujmy już podpytać o eksperyment, jak już w sumie rozmawialiśmy z nim wcześniej. Pomożesz Fluftiemu w eksperymentach? E, nie, nie, dzięki, Flufti przychodzi do mnie w koszmarach i ciągle mnie obserwuje.
No, no thanks. Floofty shows up in my nightmares, always watching me.
Okej. Okej. Jeden, jeden Grump się nie zgodził. Jest to absolutnie zrozumiałe, ponieważ ja bym się nie zgodziła, nie wiem jak wy. O, jeszcze jedna sprawa. Moi drodzy, czy wy naprawdę myśleliście, że w ostatnim odcinku ja e, źle powiedziałam i chodziło mi o to miasto i nazwałam go Bugsland? Wiem, że to jest Snaxburg. Mi w mojej hipotezie chodziło o cały Bugsland, o moi drodzy, o to wszystko, o to jest sobie wyspa Snaktów. Dobra, nieważne, i tak się pomyliłam, nieważne, nieważne, zapomnijmy o tym, wiecie, um, to nic, że zachowuję się teraz jak kromno, ale no, niczego nie pamiętacie, my przejdźmy od razu do łabusa, łabusa, świetny dzień, prawda? Jaki to wspaniałe niebieskie niebo, jest tutaj dzień dobry. Czy pomożesz Fluftiemu w eksperymentach?
No.
Nie ma mowy. Okej, stary, to było szybkie. Um, jeszcze weźmiemy sobie troszeczkę sosu. Z tego, co, um, nie wiem, przypuszczam, to skończy się tak, że nikt e, się nie zgodzi na ten eksperyment i e, Flufti będzie, będą bardzo um, niezadowoleni. Moi drodzy, tutaj jeszcze mamy questa z, do Sheldy, ale ja ją unikam, tak? Nie za bardzo się lubimy, tak jak zresztą wiecie, więc nie chciałabym od razu tutaj jej pomagać. E, mój drogi, dzień dobry, Chandlo, czy pomożesz?
After what
Po tym jak zafundowała Egabel, e, zafundowała Egabel w życiu, mordeczko. Aha. Okej, okej. Um, czekajcie, czekajcie. E, czemu Filbo ma um, papier toaletowy e, w sypialni? Jedyne, co im przychodzi do głowy, to to, że Filbo ma obsesję na posiadanie własnego um, tego papieru toaletowego albo kradnie go z toalety. Dwie, um, właśnie, dwie różne możliwości. Kogo jeszcze nie zapytaliśmy? Trifani na pewno. Moja droga, gdzieś tutaj jesteś? Oraz... Y, o, Trifani, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O, tutaj sobie stoisz, nie wiem dlaczego akurat tutaj. Um, wspaniała pogoda dzisiaj, tak.
Doing good?
Pomożesz?
Oh, well, Floofty's fun to gab with, but their methods are pretty extreme, don't you think?
O, z Fluftim fajnie się gada, ale metody są dosyć ekstremalne, nie uważasz? No, rzeczywiście uważam, szczególnie, że e, oni chyba sobie odrąbali um, nogę czy coś takiego. Czekajcie, kogo jeszcze nie spytaliśmy? Dobra, idziemy do Sheldy. Idziemy, idziemy, chodź babo. Co chcesz?
Speak not of the wicked alchemist.
Ani słowa o szalonym alchemiku, przyspiesza tylko nasz upadek.
They would gladly hasten our doom.
Aha, aha. No, bardzo się cieszę, że ciebie zapytałam. To najważniejsza jesteś tutaj ze wszystkich. E, Filbo, Filbo na pewno pomoże.
Um, <laughs> I don't think I'd be any help in that department.
E, nie sądzę, żeby był ze mnie pożytek.
Floofty said I was about as useful as a beaker without a bottom.
Flufty powiedział, że byłem tak przydatny jak dziurawy kubek. Aha, e, bardzo miło z ich strony. Mhm, bardzo, bardzo fajnie. Może, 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 może Wiggle?
Hello, darling.
Skarbie, Flufty nazwał mnie kiedyś stentronową utarcjuszką.
They once called me a vociferous profligate. I'm terribly insulted, but I have no idea what that even means.
Bardzo obraźliwo, chociaż nie wiem, co to znaczy. O Boże, no tak, ja też nie wiedziałam, co to znaczy, ale brzmiało jak, e, brzmiało jak obelga. Czekajcie, nie zapytaliśmy się chyba jeszcze Befiki. O, hej bestii! Pomożesz Fluftiemu?
Why?
A co, Flufty szuka obiadu?
Is Floofty looking for someone to snack on?
No, żartuję, ale nie.
L O L J K, but seriously? No.
Aha, aha, czyli a, czyżbyśmy już wszystkich przepytali? Zobaczmy, moi drodzy, na... E, tak, w sumie jeszcze nie zapytaliśmy Snorpiego, ale z tego co widzę, prawdopodobnie um, odpowiedź jego byłaby taka sama jak wszystkich innych. E, przepraszam bardzo. O, dzień dobry, Flufty. E, żadnych ochotników.
As expected.
Tak sądziłem.
My name alone is enough to frighten them off.
Samo e, moje imię wywołuje w nich strach. Martwi cię to? I słusznie. E, martwi cię to?
Hardly. It's not me they're truly afraid of.
Nie bardzo. To nie mnie powinni się bać.
They give in to cowardice and ignorance because they cannot fathom the tremendous good that my research can do.
Rządzą nimi tchórzostwo i ignorancja. Nie są w stanie wyobrazić sobie, ile dobra przyniosły te badania.
Since I have failed time and again to change their minds, the burden rests on me to complete the work.
Wiele razy próbowałem ich przekonać, ale bez skutku. Dlatego ukończenie pracy należy i zależy tylko ode mnie. Może wtedy zrozumieją jej wartość.
Perhaps then they will understand its value. As For you, I require enough Bugsnax to fully transform my body.
Ale jeżeli chodzi o ciebie, potrzebuję tylu Bugsnaxów, by całkowicie zmienić swoje ciało.
Only the sweetest and most filling will be acceptable.
Nadadzą się tylko te najsłodsze i najbardziej sycące. Dlaczego jakoś to mi do ciebie nie pasuje? E, po prostu zapytajmy się dlaczego.
Consider it a personal request.
Potraktuj to jako osobistą prośbę.
This could be my last meal after all.
To przecież może być mój ostatni posiłek. Ho, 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 ho. Żarty o śmierci. Świetnie. Poddaj Fluftiemu pełnej transformacji. I nie wiadomo dlaczego po rozmowie ze mną e, poszli od razu do toalety. Aż tak myłam się ostatnio. O co chodzi? Że aż tak źle?
Ah, nothing like
E, Okej, okej. Pamiętajmy, słuchajcie, to nie jest nasza kwestia, to jest kwestia diety bugsnaxowej, która em, jest bardzo wysoko tłuszczowa i e, wysoko cukrowa, więc oni po prostu bardzo, e, bardzo um, właśnie chodzą um, często do toalety. O to mi właśnie chodziło. Jednakże Flufty nie powiedzieli nam, jaki, e, ja, jakich tych Bugsnaxów on, e, oni chcą, więc e, okej, prawdopodobnie e, e,
Here's to a hard day's work.
Hi.
strasznie to dziwne, Pepika, że tutaj wchodzisz w akurat dom e, Egabel, ale okej, e, śpimy do południa, ponieważ musimy właśnie e, znaleźć te Bugsnaxy, chociaż się zastanawiam, tak jak e, w sumie przed chwilą już mówiłam, że to miały być najsłodsze i najlepsze, ale nie są... Czy możecie przestać wszyscy biegać do toalety, ponieważ ja tutaj mówię, dziękuję bardzo, ale że wszyscy... Um, mam...
Grumdo, how are you today?
Yeah.
Nieważne, ja tego nigdy nie, nie dokończę tamtego zdania. Mam nadzieję, że zrozumieliście to, co chciałam przekazać, ponieważ wszyscy mnie tutaj atakują. To, to dobra, Maniek, idź za wskaźnikiem i...
All right now, Manny. I just follow the pointer and...
Nie atakujcie go, proszę!
Oh! Wait!
Chwila, wracajcie!
Come back!
Maniek, Banantalia, Stefan!
Manny! Banana Steve!
Oho.
They, they left me.
Uciekły. Tak to jest z rodziną.
I guess that's just what family does. They're never around.
Nikogo nigdy nie ma w pobliżu, ledwo z tobą gadają, a pewnego dnia budzisz się i okazuje się, że odeszli do pożegnania.
Barely ever talk to you. Then one morning you wake up and they're gone without so much as saying goodbye.
Jaką ty miałeś rodzinę, Grumble?
I thought Bugsnax would be simple.
Myślałam, że Bugsnaxy będą łatwiejsze, że nie umieją być okrutne.
They don't have it in 'em to be cruel, but the cruelest thing you can do is not care at all.
Ale najpotworniejsze jest, że po prostu ich nie obchodzisz.
Oh, maybe I should pay Wiggle a visit.
Grumble! Może czasem, może czas pogadać z Wiggle, jak tylko naprawię płot.
Um, after I fix the fence, of course.
Hej, Grumble, jaką ty miałeś okropną rodzinę? Ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, kto mógłby ci coś takiego zrobić. Przecież to jest... Stary, to ja już się... Ja się nie dziwię, dlaczego ty masz jakąś, nie wiem, zaburzenia lękowe, społeczne, czy jakiekolwiek, bo ty, biedaczku, nawet nie miałeś dobrego dzieciństwa z tego, co słyszę. Kurczę, no, czy możemy jakoś coś mu pomóc? Nie, zobaczcie, wszystkie już y, questy, jeżeli chodzi o Grumbla, zostały wypełnione.
Więc możemy najwyżej albo odnaleźć e, właśnie te bugsnacksy, które są potrzebne Sheldzie, albo ostatni posiłek. Spróbujemy zrobić ostatni posiłek, e, ponieważ my mamy już jakieś bugsnacksy e, w naszym ekwipunku. Może będzie to wystarczające, tylko Befika, to, to nie ciebie szukałam, moja droga.
Hey, hey.
E, może właśnie będą wystarczające i uda się nam e, zapełnić całe ciało e, Fluftiego. Pozjedzmy coś, okej. E, zróbmy tofla, moi drodzy. Zróbmy mm, prawą nogę. Chyba nie wystarczy, nie wiem jak e, myślicie, ale z tego co widzę jednakże e, nos, ju, okropny.
Unbelievable. Yum, yum, yum.
A może jednak? A może jednak wystarczy?
Intriguing.
O! Oni mogą mieć uszka, zobaczcie!
Unbelievable.
Oj, troszeczkę...
Yum, yum, yum.
Ajajaj.
Oh.
Ale głowa, o Boże! Nigdy nie myślałam, że... Jeszcze tułów! Jeszcze tułów!
Very good. You're actually being useful.
O Boże, doskonale, gdyby tak powiedzieć, to przydajesz się!
I have a few more preparations to make.
Możemy przygotować jeszcze parę rzeczy, eksperyment rozpocznie się za dwadzieścia cztery godziny!
Experiment will begin in twenty-four hours.
Co ja ci zrobiłam?
I borrowed one of my brother's patented Propinati traps and made some modifications.
Pożyczyłam jedno z narzędzi tnących mojego brata i wprowadziłam pewne modyfikacje. Tnących mojego brata?
Once the device is activated, snacks will flow into my open mouth, thus triggering my regeneration.
Co się wydarzyło? Gdy je aktywuję, bugsnacksy wlecą prosto w moje usta, a proces regeneracji się rozpocznie. Skąd wiesz, że to zadziała? To przerażające. To przerażające!
Yes, I surmise that is why I am inside the device and you are not.
Tak, zapewne to dlatego to ja jestem w środku, a ty nie.
I need you to load the funnel at the back, and then we can begin.
Musisz załadować robo- robala do lejka na końcu, potem zaczniemy. Włóż Bugsnaxa do lejka. Przepraszam, gdzie jest lejek? Tutaj najwyraźniej. E, truskawnik? Co tu się dzieje? Czy to jest... A! O!
You put a stop to this nonsense right now!
W tej chwili skończ z tymi bzdurami!
Snorbington, here to sabotage my career again?
Snorpington, znowu sabotażujesz moją karierę.
Sabotage? I'm trying to save your life!
Sabotażuję? Próbuję ocalić ci życie!
Nonsense. If my hypothesis is correct, I will be perfectly fine and I will have advanced medical knowledge by a century.
Nonsens. Jeż- jeśli moja hipoteza jest prawdziwa, wszystko będzie w porządku, a ja zdobędę zaawansowaną wiedzę medyczną.
And if you're wrong, you'll be headless.
A jak nie jest prawdziwa, zostaniesz bez głowy.
Even after everything you've done, I still care about you, Floofty.
Mimo tego, co zrobiłeś, nadal mi na tobie zależy, Flufty.
Don't try to infect me with your cowardice.
Nie zarażaj mnie swoim tchórzostwem.
What you should care about is my work.
Powinno zależeć ci na mojej pracy. To jest to, co naprawdę ważne.
That is what is truly important.
You are important.
Ty jesteś ważny! Świat poradzi sobie i bez twoich eksperymentów, mimo tego, co podpowiada ci ego.
Despite your rampaging ego, the world will go on with or without your experiments.
I would think you at least would understand.
Myślałem, że chociaż ty mnie zrozumiesz. Zamiast tego zachowujesz się jak samolubne, zdziwione dziecko.
Instead, you insist on being a selfish, spineless, slack-jawed baby.
Wow.
See, this is why nobody wants to help you.
Widzisz? To dlatego nikt nie chce ci pomóc. I mean... Snurpi powiedział prawdziwe tutaj rzeczy. Czy ja mogę dostać, wiecie, dla Snurpiego, ponieważ we stan. Ale możemy porozmawiać teraz z Fl...
It's pitiful, isn't it?
Żałosne, prawda?
I can rearrange fibrous tissue with electrostatic waves, but I cannot convince my own brother to help.
Potrafię przemodelować tkankę swojego ciała falami elektrostatycznymi, ale nie umiem przekonać brata, żeby mi pomógł. To jest brat?
My work should stand for itself.
Moja praca mówi sama za siebie. Nie powinno się tak wysilać, żeby tłumaczyć, co robię, ale muszę.
I shouldn't need to put so much effort into explaining myself. But it does take effort. With the others, it is simple.
Z innymi jest prościej. Mogę sobie wytłumaczyć, że są, że są jak głupi, przestraszone dzieci.
I can write them off as ignorant, frightened children. <sighs> But not Snorpy.
A, ze Snorpim jest inaczej.
I know he's not a coward or a fool, which means that the error is mine.
Wiem, że nie jest głupcem ani tchórzem. To znaczy, że ja popełniam błąd.
I cannot make myself understood.
Nie potrafię przekonać innych, żeby zrozumieli.
So I lose patience, and I give up on understanding.
Tracę więc cierpliwość i się poddaję.
And perhaps that is cowardice on my part.
Być może to właśnie tchórzostwo. Yeah? Na zasadzie, ja nie chcę nic mówić, ale bardzo mi się podoba, że pod koniec każdego questa każdy Grump jakoś reflektuje to, co robi, więc moi drodzy, miejmy nadzieję, że dla Fluftiego również e, będzie bardzo e, świetla, znaczy, że czeka ich świetlana przyszłość, ale nasz, nas czeka właśnie quest dla e, Sheldy. Ponczynka wiem, gdzie jest, no ale kaktusek też i naleśniak raczej też, więc możemy w sumie od razu się tam wybrać, albo nie, może najpierw się prześpimy. Pamiętam, że Ponczynka była dokładnie tutaj, moja droga. Może któryś z sosów przekona ją, by zeszła na ziemię. Na szczęście mamy te sosy, tylko jakbyśmy mogli, e, słuchajcie, to ogarnąć. Ja jej nigdy jeszcze nie, e, nie złapałam, Ponczynki. Uuu. Aha, pamiętam. Pamiętam, co ona robi. No tak, zapomniałam. E, spróbujemy rozstawić w takim razie. E, o. I miejmy nadzieję, że się o to potknie. Ponczynko? Skarbie? Ty mój ponczusiu? Ty mój donacie najsłodszy. Ty masz, słuchaj, świetne zabaw- świetną zabawę masz tutaj. I co? I się w- w- spróbujesz się znowu wspiąć? Dobra, w takim razie, jak się próbujesz znowu wspiąć, to my może spróbujmy troszeczkę, moi drodzy, jakoś przestawić to, żeby to było bardziej e, bliżej, chodzi mi e, ściany, w sumie ściany, kamienia, bo boję się, że ona może tak to wsz, wyminąć slalomem. Spróbujmy jeszcze raz, może ta próba będzie e, bardziej skuteczna, w sumie bardziej owocna. Proszę bardzo, Ponczynko skarbie, ty mój ponczusiu. Dokładnie, dziękuję bardzo. I lecimy, i lecimy, i lecimy, i lecimy. Tu się toczysz, toczysz, toczysz. I co? Dokładnie, mamy ponczynkę, wspaniale, dziękuję wam za e, pomoc. I co jeszcze mamy? Kaktuska i naleśniaka. Kaktusek jest na pewno na e, plaży, a naleśniak? Kurczę, kojarzę skądś tę nazwę, ale pojęcia nie mam, gdzie to się znajduje. Aha, mam cię, naleśniak, ty jesteś w piekących piaskach I e, jest to od e, godziny piątej rano do osiemnastej. Dobra, zobaczymy, bo z tego co pamiętam, on właśnie jest taki, nie zawsze się pojawia, e, więc spróbujemy go złapać, ale najpierw przenosimy się na plażę, ponieważ wydaje mi się, że kaktuska jest, kaktus jest o wiele przyjemniejszy do ogarnięcia. No i kogo ja tam z oddali widzę? Dzień dobry, kaktusku, to o ciebie chodzi. Kaktus wielki, okej, ale on się E, rozwali na dwa. Jakie ty sosy, skarbie, kochasz? Aha, on nie lubi żadnych sosów, tylko nienawidzi mnie. Dobra, idziemy, stary. Idziemy, idziemy. Fame ma, nie wiem, która to już jest część. Dawaj. Dawaj, do, do lawy. Oj, co? No i co? No i tak się, tak się dzieje, tak? Jak się tylko zajmujesz swoimi emocjami i tym, że jesteś bardzo wkurzony i że chcesz kogoś staranować, to tak to się kończy. No chodź, chodź, bijemy się, bijemy się, nienawidzisz mnie. No, ale, ale wyskoczyłam. Wow, tylko naprawdę mocny bugsnax by tak potrafił mnie wybić w kosmos. No dawaj, stary, minuta jeszcze. Znaczy sekunda w sumie. Gdyby minuta, to się chyba bym... No. I hops, i hops. Dobra, dwa kaktuski, proszę bardzo, w menu już są, a naleśnik był właśnie w tamtych piaskach, więc miejmy nadzieję, że akurat dzisiaj również się pojawi. Voila, mamy naszego naleśniaka. Chyba mi coś zaraz atakuje? Nie, na szczęście nie. A tutaj jest um, Tofel, oczywiście, że Tofel. Oczywiście, że Tofel. Kto to mógł być inny? Jak możemy go złapać? On uwielbia e, czekoladę oraz masło orzechowe, ale za to boi się paliszki i nie znosi tofli. Dobra, mm, nic mi to w sumie nie pomogło, chociaż może nas będzie chciał wykopać czy coś? Zobaczmy, czekajcie, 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 ponieważ na pewno naszą, e, nasz Snaxołak wywali w górę, to jest, e, come on, to jest już na pewno, e, ale tu się z... A może teraz? Nie, on się, kurczę, on się zmęczył, ale e, nic nie chce zrobić. Chodziło mi, że on na pewno nasz Snaxołap wywali w powietrze swoim huraganem, więc zobaczmy, co możemy tutaj z tym zrobić. O! Po prostu udało mi się, zobaczcie, ja tutaj już zaczęłam e, zawadzacza e, rozkładać, a Tofel zaatakował naszego naleśnika i, <laughs> i się udało. Okej, słuchajcie, ja nie będę marudzić, ja nie muszę kłapać, więc tym lepiej dla mnie. Ja mogę sobie wrócić do Snaxburga i oferować perfidnej Sheldzie te jej bugsnaxy. Dobra, Shelda, mam te twoje okropne bugsnaxy. Jeszcze cały czas jestem mnie wkurzona, jakbyś miała za co. E, pączynka, kaktusek oraz naleśniak. I e, co ode nas chcesz? Do pojemnika trafiło więcej bugsnaxów. Znowu.
Thanks, yes.
Dzięki. Wszystko w porządku? Żadnych mądrości? Żadnych mądrości?
No, point.
Nie, to bez sensu. Przecież wiesz, że ściemniam.
You already know I'm a fraud.
I might as well save my energy.
Mogę przestać się wysilać? Dlaczego udajesz, że zasługuje na prawdę? Dlaczego udajesz?
Well, it's not entirely an act.
To nie jest tak zupełnie udawane.
I really do mean everything I say.
Wierzę we wszystko, co mówię.
It's just nobody's gonna listen to Shelsey Woolbag from Nowheresville.
Tyle, że nikt nie będzie słuchał Sheldy Woolbag z Wygwizdowa Górnego.
But they will listen to Shelda!
Ale Sheldy posłuchają mądrej, czystej, niezwyciężonej.
One who is wise, one who is pure, one who is invincible.
Aha, w ten sposób.
I have to set an example for the others.
Dlatego muszę świecić przykładem. Nie pozwolę, żeby Bugsnaxy miały nade mną kontrolę.
I can't let Bugsnax have power over me.
Muszę być ponad to.
I'm supposed to be better than that.
Eee, ale właśnie, przecież i takie zjadłaś.
I ain't.
Zjadłam je, bo nie jestem ponad to.
Because I'm not better than that. Despite all my years, I'm still weak and clueless.
Tyle lat na karku, a ja nadal jestem słaba i zagubiona.
If I've got any wisdom left to share, it's how not to end up like me.
To ostatnia mądrość z mojego repertuaru. Nie skończ jak ja. Wow.
Yum.
Troszeczkę mi to... Um, troszeczkę mi to zmieniło e, podejście do Sheldy, powiem wam szczerze, chociaż wiedziałam, że ona również będzie miała jakąś historię, ponieważ tutaj każdy Grump przechodzi um, taką przemianę, można tak to powiedzieć, ale nie sądziłam, że aż tak jakoś to um, jakoś tak to polubię, bo um, może nie tyle, co polubię, nieważne.
Yum.
Bardzo się cieszę, że Shelda również e, tak jakby znalazła albo próbuje znaleźć swoją e, siebie. A tutaj, moi drodzy, jak teraz na to patrzę, to my ogarnęliśmy wszystkie e, poboczne zadania obecnie. Jest tylko jeden, jedno ostatnie główne zadanie, znajdź brakującą e, stronę. I wydaje mi się, że jak odnajdziemy właśnie Lizbert, znaczy w sumie już odnaleźliśmy, ale odnajdziemy właśnie ostatnią stronę i zaniesiemy ją do Lizbert, to, że y, chyba to będzie koniec gry, więc nie wiem, czy to będzie w kolejnym odcinku, albo jeszcze w, y, w następnym, ale moi drodzy, zobaczymy. W takim razie ja się wam żegnam. Y, nie wiem, czy właśnie teraz w kolejnym właśnie się skończy. Dziwne. Y, nieważne. Do kolejnego zobaczenia. Y, ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że będziecie mieli bardzo miły dzień, y, przemijając, pomijając właśnie to, czy jest sobota, czy już niedziela. Więc do kolejnego zobaczenia. Cześć!